Moi kochani Państwo, dzisiaj nadszedł ten dzień, żeby otworzyć paczkę 30 razy 85+. Wiem, że miałem ją trzymać na toty, ale uznałem, no nie ma szans, że będę ją trzymał na toty, bo po prostu nie mam cierpliwości do takich rzeczy, a w paczkach są do trafienia najlepsze zimowe karty piłkarskie typu Mbappe, Messi, Rodri, Rodman, druga jedenastka zimowych kart oraz trzecia jedenastka zimowych kart, więc myślę, że to jest naprawdę dobry moment, żeby zrobić tę paczkę, a co ma być na toty, to będzie. Jakoś sobie poradzimy, słuchajcie. Także witam was w tym odcinku, zostawcie oczywiście łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, jeśli jesteście nowi, filmy są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
I musimy przejść do przepalenia swapów, ale zanim do tego przejdziemy, to mamy jeszcze paczkę 2 razy 84 za zrobienie 8 logowań, także jeszcze tylko 4 logowanka i moi drodzy, mamy paczkę za 100 koła. Może być. Więc zacznijmy od paczki 2 razy 8 4 plus. Zacznijmy od karty zimowej wieloznacznej. Niestety nie będzie, a nie będzie walkout, przepraszam. SO, Niemcy, Tach. Będzie pod ikonę, która pewnie jutro wpadnie na kanał. Jak wiecie, z wczorajszego odcinka mamy dokładnie równo 8 swapów. No i te 8 swapów, szanowni państwo, przepalamy. Miało być na toty, ale ja nie mam cierpliwości, proszę państwa. Po prostu nie mam cierpliwości. Jest tyle fajnych kart do trafienia. Zróbmy to. No i moi drodzy państwo, wszystkie swapy zostały przepalone, więc dzisiaj jest tak duża szansa na trafienie czegoś potężnego, jak nigdy dotąd. Naprawdę, jest tyle zajebistych kart do trafienia w paczkach. Najlepsze karty zimowe, trzecia drużyna Winter Wildcards, druga drużyna Winter Wildcards. Szanowni państwo, dzisiaj to jest paczka, no chyba największa póki co w tej serii. Z racji, że to jest odcinek numer 100, musi to być odcinek przepotężny. Naprawdę, po prostu musi być potężna petarda. Już mieliśmy jeden nagrody za przepalanie swapów. Był to pik z ikoną, który zakończył się w sposób, no nie najlepszy. Proszę. I przed nami 30 razy 85 plus. Niech to będzie historia. Jedziemy. Okej, jest zielono. Nie wiem, czy to jest ikona, kurczę, pieczona, ale okej. SPD z Anglii to jest Declan Rice prawdopodobnie. Okej, podwójny walkout. To nie jest Kobbie Mainoo. Nie dostałem właśnie duetu z United. Nie, to się nie stało. Nie. Lepiej, żeby kolejność była jakaś odwrócona. Nie. Ikony są na końcu. Na pewno są na końcu ikony. Ja pier... Żadnej ikony, ani jednej. Tutaj nic nie jest warte 100 tysięcy monet nawet. Przynajmniej nie muszę grać Squad Battles. To jest spore pocieszenie. Szanowni Państwo, otwórzmy paczkę za 30 monet. O matko boska, ale dali. <laughs> Ja naprawdę liczyłem chociaż na ikonę. Ja wiem, że będzie tam milion kart zielonych, nie? Ale nawet najgorsze ikony mi nie dali, żeby to ładnie wyglądało na miniaturce. Paczka za 10 monet. Może tutaj nas zaskoczy ta paczka, nie? Walkout? Nie. Możemy przejść do zrobienia paczki 14 razy 8 2 plus, dokładnie. I tyle folderu teraz mamy na ikonę.
Że to jest hit. Także moi drodzy, z paczką było całkiem średnio, ale mam nadzieję, że z kuponem będzie o wiele lepiej, bo pora na kolejny kuponik, już ostatni w tym roku z Betcliciem. No i naturalnie jutro gra Premier League, więc z tej okazji postawimy sobie kilka meczyków z Ligi Angielskiej. Także oczywiście oferta dla osób pełnoletnich, klasycznie, jeśli jeszcze nie macie Betclica, link w opisie, w komentarzu. Przy rejestracji możecie użyć kodu ALVIN. Cały czas trwa oferta bez podatku, korzystajcie póki można, a to jest kupon, który skleiłem na dzisiaj. Także zaczynamy dosyć potężnie, bo zaczynamy od czystej wygranej Nottinghamu Forest z Evertonem. Nottingham ostatnio w dosyć solidnej formie. Są wysoko w tabeli, kurs 2,70, niby na wyjeździe, no ale jednak myślę, że są w stanie sobie poradzić. Następnie Totki z Wilkami po kursie 1,61, później ciutkę bezpieczniej, bo Fulham z podpórką w meczu z Bournemouth po kursie 1,41, później czyściutkie Crystal Palace po kursie 1,57 z Southampton, no i na sam koniec Liverpool po kursie 1,34 w meczu z West Hamem na wyjeździe, łączny kurs 12,89, także to są moje typy na ligę angielską. Jest jeszcze Juventus, ale powiem szczerze, to chyba sobie obstawię sam, bo jeśli chodzi o obstawienie Juventusu, to różnie bywa ostatnio. Także przypomnę oczywiście, żebyście stawiali z głową. Absolutnie nie musicie się kierować tym, co ja postawiłem, to są tylko i wyłącznie moje przewidywania. Pamiętajcie jeszcze raz, że link do pobrania Betclica macie w opisie i w komentarzu. Dziękuję za uwagę i przechodzimy do dalszej części odcinka. Czy są jakieś nowe ewolucje, które zrewolucjonizują naszą ekipę? Niestety chyba nie. Tutaj znowu nic nie ma, naprawdę to nie było. Korea, dostaniesz coś? Fizyka mu wzrośnie do 88. A w szybkich ewolucjach coś nowego, cały czas to samo. No dobra, przejdźmy do SBC, szanowni państwo. Oczywiście przed nami 14 razy 8 2+, więc już po prostu to zróbmy. Może to jest taki figiel od EA Sports, że otworzę największą paczkę, a w takiej gorszej będzie ikona. Co to jest? To nie jest ikona, to nie może być ikona. Lewe skrzydło z <gasps> Kwicza Kwaracchelia, okej. Kwicza Kwaracchelia, podwójny walkout. Czy Kwaracchelia czasem nie ma fajnej tej karty Trailblazers? Jeszcze jest Laporte. O proszę, bardzo fajna paczka. Jest Laporte 8-8 oraz Kwicza Kwaracchelia 89. No ma tego Trickstera, ma dużo driblingu. No dobra, paczka wygląda naprawdę bardzo przyjemną. Jeszcze w środku ma Kenny, duplikacik, witam ślicznie. No Kwaracchelia pewnie dużo nie kosztuje, niestety, no właśnie 40 tysięcy monet już nie schodzi za minimalną cenę. A Laporte tak samo niestety za minimalną cenę nie schodzi. Mocne czasy, proszę państwa, kiedy karty specjalne nie schodzą za minimalną cenę. Zagrajmy sobie meczyk FUT Champions, oczywiście mamy finały, możemy już grać FUT Champions, który trwa do wtorku nad ranem, dla odmiany, więc jeśli ktoś nie ma czasu w weekend, to może sobie zagrać w poniedziałek na spokojnie w tygodniu. Co? Może sobie zagrać, no tak, w poniedziałek w tygodniu, dobrze powiedziałem. Zagramy sobie takim składem, na ataku będzie Kolo Muani razem z Koreą. Na razie Yildiz musi być na ławce, bo ostatnio marnuje mi dużo sytuacji, więc będę chyba czekał na jakąś nową ewolucję albo go przywrócę po jakimś czasie. Na razie musi usiąść na ławce, bo niestety troszkę mi tych strzałów marnuje, więc taką lecimy ekipą, szanowni państwo. No i mam nadzieję, że pierwszy mecz będzie wygrany. Ederson na bramce, Van Dijk, Carragher, z Roberto, Nico Williams 9-1, Thierry Henry na ataku i Bellingham. Ale mamy również świetne karty, naprawdę ostatnio przecież świetna forma z naszej strony, dwa wygrane mecze, także spokojnie. To nie był spalony. GG. Okej, piłka się odbija i mamy Okej, to już... To był spory potencjał, prawda? Okej, Williams. Ciężary z Roberto, Sany i świetnie Konate, ale tę piłkę trzeba wybić. Dobrze. Piękna akcja. Kolo Muani. Wow, prawie <laughs> go wykręciło po tym faulu, ale dobra. Mamy rzut karny, 9. minuta. Marek Hamsik podchodzi do piłki i ładujemy w prawy dolny róg. Puh, pięknie, 1-0. Pewnie. Dobra, Hamsik. Znowu Kolo Muani jest szukany, ale <laughs> Van Dijk już tutaj troszkę pewniejszy. A i Konaty powinien to przyjąć. Marcel Desailly. Matko boska, ale tu się rzeczy głupie dzieją. Obok bramki, całe szczęście. Kolo Muani puści Rafaela Leão, zapraszam. Okej, troszkę to było wolne. Korea na zielono, broń Ederson. Pięknie, Chico. Carragher, kurczę, no dobry jest ten Carragher na tym myślu, muszę wam powiedzieć. Jak ktoś szuka jakiegoś fajnego środkowego obrońcy po taniości, to chyba ten Carragher będzie naprawdę fajną opcją. Ciężko przejść. Kolo Muani. Przyspieszamy. Lewa noga! Właśnie, lewa noga, kurde no. To może teraz Kolo Muani. Cyk. Nie! Jezu, wszystko się zepsuło. No kurde, nie chciałem do Korei, chciałem do Hamsika podać. Pierwsza połowa za nami, mecz dosyć spocony, ale kurczę, wydaje mi się, że powinniśmy ten mecz wygrywać co najmniej dwoma bramkami. Wyrównane statystyki, potrzebujemy jeszcze jednej bramki, koniecznie. Teraz mamy szansę, Chico. Okej, pięknie, Korea, Kolo Muani, uderzenie, piękna akcja. Williams, oho. Oj, to może być problem. Pod kontrolą. Wreszcie. Boże, power shoty jeszcze istnieją, ale to trzeba na zielono trafić po prostu idealnie, nie? Ale pięknie Korea, no nigdy, <laughs> nigdy w niego nie zwątpiłem. Cyk, Korea, pięknie. Jeszcze raz to samo. Na zielono. Ah, już myślałem, że wrócimy do starych korzeni, ale dobrze, Korea tutaj pokazuje, że mimo że ma ten playstyle, który został potężnie znerfiony, no to kurczę, on daje radę, nie? Spalony, panie kolego, to już kolejny spalony w tym meczu. Nasza obrona jest po prostu bezbłędna w tym spotkaniu. Czyżby kolejny spalony złapany Thierry Henry'ego, czy może jednak 3-1? Okej, czyli jednak nasza obrona nie jest aż tak bezbłędna, no bo tutaj Thierry Henry znalazł miejsce. Dwie bramki przewagi, ale trzeba <laughs> uważać, bo tylko 10 minut zostało. O, słupek, ty, bo ten Thierry tak się troszkę zaczyna rozkręcać pod koniec meczu. No i moi drodzy państwo, meczyk wygrany 3-1, także wszystko zgodnie z planem. No i bilans 1-0 naturalnie. Dobry meczyk z naszej strony. Najlepszym zawodnikiem Korea, 8-6 oceny. No to cóż, pora na kolejną paczkę 8-4 razy 12. 8 2 razy 14, ja się nigdy nie nauczę. 14 razy 8 2 plus przed nami kolejne, już drugie. Nie wiem, czy przebijemy tę paczkę, co była przed chwilą, ale może ikona.
Nie.
Okej, złota karta, dawno Dawno nie było braku walkoutu. Ruben Neves. <laughs> Myślałem, że chociaż Palinia. No to kochani państwo, ostatnia paczuszka przed nami. Zobaczmy, czy będzie lepiej niż brak walkoutu. Jeszcze żadnej ikony nie trafiłem. Może taka ikona? To jest ten moment? Nie? Okej, to jest przynajmniej walkout. Środek pomocy Little. Okej, co my tu mamy? Bellingham, Rodri, Griezmann, Salah, Van, <laughs> o nie, Van Dijk, teraz dopiero widzę. Van Dijk 9-3. O matko boska, no to przejść tę obronę może być całkiem ciężko, ale moi drodzy, my mamy Desaiego z Konate, nie jesteśmy wcale gorsi. Chico, nie jest. O ty paruwo, jak ty to zrobiłeś? Marek Hamsik. Krótki słupek. Bez szans. 1-0. To jest właśnie stary, dobry Marek Hamsik. Marcel Desailly, oczywiście w tylną kieszeń tę piłkę łapie. O matko boska.
Bum.
O! Kolo Muani, ależ forma. No i cóż. O, już to w bramce miało być przecież Korea. Nie będę ukrywał, trochę jestem zawiedziony tym strzałem Korei, bo ja to już widziałem w bramce, to już powinno być 3-0, więc nie fajne zachowanie naszego napastnika. To nie był karny. Jest to co najmniej ciekawa decyzja sędziego. 3-0. Mamy rage quit. Nie wiem, głupia to była sekwencja. Mamy bilans 2-0, szanowni państwo, więc ja jestem jak najbardziej zadowolony. Bilans 2-0. Na razie jest spoko. Więcej nie będę grał, bo obawiam się, że zaraz będzie <laughs> tak zwany piekielny matchmaking. Wyszedł Cole Palmer, szanowni państwo, na pozycję SPO. No niestety u mnie jest już Marek Hamsik, więc tego Palmera nie przyjmę. Może być też na pozycji prawego pomocnika, ale osobiście ja spasuję. Wyszedł też naturalnie Jude Bellingham w wersji POTM i chyba jedyne osoby, które go skończą, to są te, które wzięły Bonmati w piku, bo kosztuje on 600 tysięcy <laughs> monet od zera, więc no ciekaw jestem, kto to zrobi. No moi drodzy, na sam koniec tego potężnego odcinka otwórzmy sobie paczki dwie, które mamy za zagranie dwóch spotkań. Jest to paczka na przykład 2x80, więc może coś zielonego. Walkout. Pomijamy. No a jutro powinna być podwójna paczka z ikoną, albo chociaż przynajmniej jedna paczka z ikoną, także taki jest plan. Zobaczymy, co jeszcze wyjdzie w SBC. 2x8 na sam koniec i to będzie pewnie Ake najprawdopodobniej. Tak jest. Także więcej fajnych SBC już dla was nie mam. Otworzyliśmy paczkę 8 5 razy 30, którą możemy uczcić minutą ciszy albo ewentualnie łapką w górę. Także dziękuję za oglądanie. Widzimy się jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.